Siemanero, Doman z tej strony, kurczę, słuchajcie, nie nagrałem wam Macana, ale Macan wraca w poniedziałek, więc zobaczycie to w środę. A co, my tu z Michałem działamy, bardziej Michał, bo ja to kurczę z nerkami mam problem i dzisiaj kwiczę jak stara koza. Tu już praktycznie pół wanny jest wyjęte. Takie tutaj ciachnięcia. No. Myślę, że w poniedziałek ta wanna będzie siedziała. Tutaj macie to Maserati, które Michał od poniedziałku zaczyna, bo jutro Michała nie ma. Błotnik do wymiany. Tutaj dostało w próg, że trochę tą podłogę tu ruszyło. O, jak się przyjrzycie, to tu widać, o, w tym miejscu. Kurde, nie mam, nie chcę mi się iść po lampkę, ale jeszcze będziecie mieli okazję to zobaczyć. No i przy rozbieraniu wyszło, że tu jest dołem pas z podłogą rozwalony. O, ma światło. O, widzicie? Tak jakby kurczę obróciło samochodem i na jakiś kamień słupek się nabił. A weź choć tam jeszcze w środku przyświeć. O, to pokażemy wam jeszcze. Michał wam tu przyświeci. Zobaczcie, jak podłoga, widzicie? Pofalowana tu pod wiązką. O, i tu są pofalowania takie. Tak centralnie po środku. O, ale co to tam? Dasz sobie radę.
No nie?
Nie takie my z Marianem robili rzeczy w szopie, nie? <laughs> Słuchajcie, a co tutaj dalej słychać? No, Maserati już na lakier gotowe. Tomem czwórkę znacie. Ona taki bałagan tu miała. Już Piotrek ją tam składa, tylko wziął AMG GTR-a, bo tu czeka na resztę części. To Piotrkowi dałem AMG GTR-a, żeby poskładał. Maserati już tutaj jest praktycznie przygotowane do lakierowania. A tutaj chłopaki szykują Mustanga pod lakier. Dzień dobry. O. A, no i słuchajcie, poczekajcie, radio. Słuchajcie, tutaj aktualizacja z BM-ką. Wymieniamy ten błotnik. Aktualizacja, wymieniamy ten błotnik. Dużo na Facebooku, poczekajcie, zapalę światło. Dużo jest tam mundrusi na Facebooku, bo wrzuciłem to. Klient tu nie chciał oszczędzać pieniędzy. Zostało mu dużo naobiecywane, a widzicie, jak zostało zrobione. I naprawdę nie żałował pieniędzy. Ile trzeba, tyle zapłacił. No, za to nie powinien płacić.
Tu już to Michał ogarnął. Tu jeszcze wnioteczkę, to poprawimy. No i ten dach jeszcze poprawimy, no bo on jest taki, tu siedzi, tu siedzi. Także tu będzie miał chwilę Michał zabawy, bo on lubi tą panelówkę. I tu już klient nówkę sztukę jak na Allegro się pokazała. Tu cięty błotnik, cały tu i jest z tym ramiakiem. My i tak wstawimy tu za tym, co już było rzeźbione, także tak będziemy z opresji wychodzili. Makan pojechał, słuchajcie, na wyjęcie silnika, wróci w poniedziałek i będziecie mieli piękny, obszerny na środę materiał o tym, że Makanie. A coś wam pokażę. Zobaczcie, jak ci mu się usta, te czerwone takie, tak dziwnie. <laughs> No, także kurde, tak się u nas dzieje. A, no i w sobotę przyjeżdżają agregaty, w poniedziałek przyjeżdża kabina. I będziesz świder, co? Napierdalał, kurwa, to już w ogóle łóżko powiedział, że se wstawi tam na antresolę. I słuchajcie, nie wyjdzie stąd. No także tak to jest. Jutro pójdę, bo już dzisiaj mi się nie chce, bo mnie trochę nera szarpie. Pokażę wam już na jakim etapie jest GTR. GTR-a tam Piotrek Wiąski ogarnia. Jak ten strzał poszedł, to wiecie, trochę tam się narozrabiało. Tu do Maserati. Konstrukcja, poszycie też gdzieś jest, bo sam je osobiście zdejmowałem, tylko nie wiem gdzie w tym bałaganie. O, tam stoi całe poszycie. Pas tylny też tam jest podłogą, także też będzie co robić. No tutaj mamy cały przodek przywieziony. Ja sobie stąd odzyskam elegancko w fabrycznym miejscu. Tu między kielichami, tak jak standardowo wstawiamy. Nie będę pokazywał co i jak, bo nie będę uczył nikogo robić tego. Żadnych niewdzięczników. <laughs> No, nie będzie śladu. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. O kurde, zobaczcie, chwilę mnie nie było. Ojej, popsułeś samochód.
Zaraz jeszcze bardziej zepsuję.
Do kryminału cię wsadzą za to. Jak to tak można popsuć samochód? Tak pociąć i później naprawić go?
Nowy będzie.
Dobra, złożymy się z chłopakami i widzowie się zrzucą na paczkę dla ciebie.
Myślę, że na adwokata.
<laughs> Na adwokata też się znajdzie parę złotych. No, także wiecie. Będzie elegancko, kurczę. Dobra. Michał to dzisiaj zaczął, bo jutro Michała nie ma, to ja se wstanę. To skończę, bo Michał i tak czeka, aż przyjdzie od Adasia zbrojarz. Rozbierze nam ten samochód do końca. A Michał sobie walczy tu. Trzymajcie się i co? Jutro coś wrzucę, a filmik widzicie w niedzielę. Pozdro.
Nara.
No i siemanero, sobota. Kurczę, powiem wam, <clears throat> nie jestem w stanie tu dzisiaj za dużo porobić, bo Świder konstrukcję pod kratownicę tam, gdzie kabina wziął człowieka przy takim się poksydem, takim śmierdzącym, dwa razy to malował, <clears throat> że aż drapie w gardle. Słuchajcie, Ten Porszak, poniedziałek koniec. Generalnie tu już jest przygotowany do wjazdu przodu. Poczyszczone, wszystko podocinane. Zostało tylko dociąć wannę. Tutaj dociąć, tu dociąć i wyjąć te kły tutaj, o, na tym łączeniu fabrycznym. To jakaś godzinka i to jest ogarnięte. I ładujemy, nitujemy, kleimy. I co tu wam chciałem powiedzieć? Samochód fajnie dostał, tak jak powinien dostać. Żeby tak każdy Porszak dostawał, to było fajnie, bo dostał centralnie środkiem, kielichy, wszystko fajnie stoi na swoim miejscu. Także tak naprawdę to tylko wstawienie, formalność jest tego przodu. No, myślałem, że będę musiał ciągać kielichy czy coś, ale fajnie pomierzone. Igiełka. Maserati już jest tutaj, kurde, na ramie. Michał miał je zacząć. Właściciel z chłopakami z hali obok ustalił, tak jak wiecie, żeby nam rozebrali samochód. Jeszcze nie rozebrany. Czekamy. No i co mam powiedzieć? No tak, Lipszton. Ferrari też w poniedziałek nitujemy, bo już Michał go tu porozbierał, wszystko jest popasowane. I w przyszłym tygodniu idzie, tak jak powiedziałem, tak idzie. Miał w tym iść, ale w przyszłym idzie już we wtorek na lakiernię, bo w poniedziałek pewnie na Fajrant go skończymy. Jednego i drugiego od razu, Porsche i Ferrari za jednym zamachem. Ponitujemy i pokleimy. Właśnie, kurczę, odnośnie tej BMW, nie wiem, czy już mówiłem. A, to jest to Maserati już też przygotowane. Dzisiaj wjeżdża wieczorem na kabinę, tam świder Mustanga, kończył Mustanga, chcemy, żeby zabrali na początku tygodnia. Także i to Maserati wjeżdża od razu na lakierowanie i słuchajcie, no ta BMK GT, tak kurczę, tak jak mówię, klient, nie wiem, czy już mówiłem, czy nie, klient nic tu nie chciał oszczędzić. Właściciel tego warsztatu, którym to było robione, a podobno jeszcze jest na mnie zły, że powiedziałem, że w Babicach to jest pieprzony samochód. <laughs> Nie pozdrawiam, bo partyzantów nie pozdrawiam. Jeszcze mówi do właściciela, że oni nie widzą problemu, że blacharz twierdzi, że tu nie ma problemu, że ta blacharka jest dobrze wykonana. Że ta blacharka jest dobrze wykonana. Serio? Ja nie też potrafię, wiecie, czy ja, czy inni, no każdy jakieś błędy popełnia, ale to, co tu jest zrobione, to w ogóle, kurczę, prosi o pomstę do nieba. Wiem, że prawdopodobnie sprawa się skończy w sądzie. Klient powiedział, że nie odpuści, jest taki wkurwiony po prostu, że co innego ustalali, co innego zrobili.
No i tyle. Aha, wymieniamy to poszycie, tak? Mamy już kupione. I tak jak mówię, bo tam zawsze każdy jest najmądrzejszy. Wie, kurwa, wszystko co i jak, że klient oszczędza czy coś. Nie, to nie było oszczędności, tylko ja nie miałem mocy przerobowych i pojechał ten samochód do innego warsztatu. I zostało to odebrane, jak zobaczyliśmy, co tutaj się wydarzyło, no to wiecie, no to każdemu ręce opadły, już nie mówię co innego, nie? No jest słabo, kurczę, no wiecie, no jak coś nie wyjdzie, trzeba się poczuć, wziąć to na klatę i czy coś, kurwa, a nie jeszcze twierdzić, że wiecie, że jest wszystko okej. Tu maseczka do tego Boxstera, rwiemy wszystko do zera. A tu świder sobie jakąś dla cioci robi fuchę, fiestę. Auto premium. <laughs> Czekajcie, jest zimno na dworze, bo idziemy na dwór, czapkę założę. Jest i czapeczka. <laughs> Projekt AMG GTR w przyszłym tygodniu kończymy. Słuchajcie, zamówili, właścicielowi podałem, jakie ma ślizgi zamówić i wysłał mi, że to jest jakaś paranoja, że zamawiał i no polecieli, nie to nam przysłali. Przysłali nam ślizgi i zamówiliśmy, to jest numer 500 ślizgu, prawy, lewy. Tutaj jeszcze, czekajcie, ja odwrócę kamerę. O, był zamówiony ślizg o numerze 500, to ja mówię tak jak są numery w katalogu, 500, taki narożny, czyli ten 600. On idzie stąd tu, tu idzie prawa 500 i 610 ten ślizg było zamówione. I oni nam zdublowali 500, dwie prawa, lewa i 610 i zamiast 600 właśnie przysłali nam prawą 500 i stanęliśmy trochę. Aczkolwiek Piotrek tu już składa środek, już wiązeczki, wszystko popuszczane. To jeszcze tylko skrzynkę, wiecie, te stelaże prostuje, masy naprawia. Dach już jest. No skłamałbym, że jest wklejony, bo nie jest wklejony, jest przyłożony. W przyszłą sobotę już będzie cały samochód oszklony. Jeździ, jak już wiecie. No. A tu już ta listeweczka, widzicie, jest założona. Tylko zostało uszczeleczkę wkręcić szybę. Oszklić góra, włożyć błotnik. Tak naprawdę, kurczę, Piotrek jak stanie, to 2 dni to jest ogarnięte. Także na takim etapie jest GTR. Będę chciał w przyszłą sobotę z wami materiał z nim nakręcić.
I ściągnę tu już z Sebastianem, rozmawiałem, pozdrawiamy Sebę, właściciela Rentecha, tego białego AMG GT. Bo Seba też jest gotowy, ciekaw, kurde wiecie, no bo tamten 800, tu 1200. No i chcemy dwa postawić, porównać i pokażemy Wam na przykładzie tych dwóch. Tamten mając 800 i oryginalne turbiny, a ten, który ma na kołach czy tam na silniku 1200, tam jakoś inaczej w Stanach. Różnice w turbinach Wam pokażę. Także będą takie dwa obok siebie stały. I myślę, że chyba fajny taki content Wam narzucę z dwoma AMG GT, czyli jeden będzie GTS biały RNTH i GTR zrobiony przez firmę PTG. No, także tak. Tutaj M4, też Piotrek ją składa. Czekamy. Chyba Tomek, a drzwi Tomek chyba poleruje. Nie wiem nawet, nie chcę skłamać. A, i żeby nie było, te samochody tu nie stoją, tylko Piotrek coś tam ma na podnośniku i Świder tutaj, wiecie, wjeżdża, wyjeżdża. No i jest tak, że po prostu na razie jak nie pada, czy jest ładna pogoda, można to wystawić, nie? Tu już przyjechała jedna ćwiara do tego Makana, którego spieprzyli w Radomiu. O, tam widzicie, to co był u mnie rajdowy Felix, to mi tą całą 3/4 auta przywiózł do odbudowy tej 993 4S 95 rok, która będzie na targach. Tak, to Porsche, z tego Wam na pewno zrobię film. Mam z 1M, muszę zmontować. Zmontuję. Wiem, obiecuję, ale powiem Wam, jak pliki mi się tam pomieszały, zacząłem to montować. 3/4 filmu zmontowane, ja patrzę, ja mam pliki, które powinny być na początku. No i dobra, także ta Carrera jedzie w przyszłym roku na targi Retro Motor Show. Chyba są 18-20 października 2026. Na pewno się widzimy. No chyba, że nie dożyję. <laughs> Mam nadzieję, że dożyję, kurczę. To już Mustang skończony, Świder maluje maskę, zderzak, dwa błotniki, drzwi cieniuje. Tutaj już Porszawa wchodzi po tej czerwonej, od razu ta srebrna wchodzi. No i Michał też w poniedziałek, wtorek kończy składanie tej turbo, co była u Roberta Michalskiego ze Stradale. Klasik. Także też już chyba wszystko nam przyszło z tego, co się orientuję. Także jakoś tam te prace idą. Fajnie, że Piotrek, kurczę, popodejmował się i będzie składał mi te samochody, bo się, wiecie, sezon klimatyzacji pokończy, to też on ma mniej pracy, bo Piotrek w lato, jak zaczyna się wiosna, to do września głównie na klimatyzacjach siedzi i też trochę z tym właśnie zbrojeniem nam idzie z dupy, bo ja zamiast robić blacharkę, to muszę poświęcać czas na składanie, rozkładanie.
Co nie powinienem robić z tego względu, że ja mam co robić blacharsko, a są ludzie, którzy mogą to uzbrajać, uzbrajać. Ale jakby się na fajny zbrojarz chciał do nas przyjść do drużyny, słuchajcie, to nie widzę problemu, możemy spróbować porozmawiać, ponegocjować, jak to się mówi. Zbrojarz, drobny mechanika, wiadomo, bo nieraz zawieszenie jest walnięte, samochód na koło trzeba postawić. Ale w większości takie zbrojenie, wymienić deskę, w Porszaku zdjąć deskę, bo bezpiecznik pirotechniczny jest pod deską, pod nagrzewnicą. Jak ktoś opatentuje, to można to też <laughs> ogarnąć w miarę tak fajnie, sensownie. No i co? Aha, w poniedziałek przyjedzie prawdopodobnie, już wiem, że chyba w piątek wczoraj mieli wyciągać silnik z tego Macana, to wam nagram też materiał. Postaram się na środę, bo obiecałem, tam już kurczę coś koło 900 lajków. Jesteście niesamowici, powiem wam. Jeszcze co? Aha, w końcu udało się klientowi do tej 992, to jest Salon Polska, dorwać wannę, wysyłał mi, także będzie można go odszczurzyć i też działać z tą 992. No i tego Macana też będzie trzeba zrobić, bo też tu stoi, czeka. Tutaj są dwie ćwiary połamane, ale jakoś to pogarniamy. A tam gruby maluje. O, Mustanga napierdziela. I takie rzeczy się dzieją. No i dobra. Strasznie mnie męczycie jeszcze o tą T4, kurczę. <laughs> A wy dziady astrachańskie. A, jeszcze słuchajcie. M8 też jeszcze w tym albo na początku przyszłego miesiąca wchodzi. Wymieniamy podłużnicę, wymieniamy ten narożnik z numerem VIN, bo on jest trochę trachnięty. Silnik już wrócił z rewizji. Prawdopodobnie w Stanach musieli ją odpalić bez oleju, bo panewki były przytarte. Że silnik pojechał na rewizję. Transfer był tu rozwalony, bo jak dostał silnik, to skrzynię cofnęło do tyłu, połamało transfer. Ci, co nie wiedzą, transfer to jest coś takiego jak reduktor w Jeepie. No i przenosi koła, roznosi napęd tył przód, tak? No i co? I jadę do domu, bo tam tego łacha trzymam swojego, tą <laughs> kurwa mnie naszło, tą T4. No i tak wam z grubsza pokażę. Też nie do końca, bo z lewej strony się nie dostanę. Od tej, co były te poszycia wymieniane. I zobaczycie, na jakim etapie jest, bo mnie dużo osób męczy. No, także widzimy się w garażu, a jeszcze zobaczycie mój garaż, który cały czas przerabiam. Bo tam robię takie stanowisko, ramę chcę tam wstawić. Pogłębiłem go, ale to już na miejscu. Że widzimy się przy T4.